Grażynka, ty biznesowa dziewuszka jesteś. Z czego to wynika?
Myślę, że bardzo duży wpływ na to moje dzieciństwo miało. Moi rodzice od zawsze prowadzili biznes własny, sklep. I ja tak zostałam w takim środowisku wychowana. Jest takie powiedzenie, że z kim przystajesz, takim się stajesz. I wydaje mi się, że to, że moi rodzice od zawsze prowadzili biznes i ja dorastałam w biznesie, em, sprawiło, że, że mam takie, a nie inne podejście teraz do własnego biznesu i do życia.
A łatka jedynaka? Co z tą łatką? Bo jesteś jedynaczką.
No jestem, je, jestem, jestem jedynaczką, więc y, nie trudno.
Samolubna? Samolubna?
Em, po części na pewno egoistka, ale to też y, myślę, że życie mnie tego nauczyło i zrozumiałam, że jednak w życiu trzeba troszeczkę tym y, egoistą być. A o łatkę y, rozpieszczonej jedynaczki nie było mi trudno, bo jestem jedynaczką i to bardzo, bardzo łatwo komuś taką łatkę przylepić, nie znając czyjegoś życia.
No tak.
I, i ze mną było tak samo. Ludzie widzieli tylko, że mam nowe spodnie, że wyjechałam na wakacje, że dwa tygodnie byłam na nartach w Alpach.
To tak troszkę jak nie ocenię książki po okładce.
Tak. Ale ludzie nie widzieli tego, że owszem, ja miałam wszystko. Rodziców było na to stać, więc dlaczego miałam tego nie mieć? Ale nikt nie widział tego, że zanim wyjechałam na wakacje, było powiedziane: super, pojedziesz, tylko przyjdź na miesiąc i pomagaj na sklepie.
Hej, to chwilunia, to tak naprawdę musiałaś zapracować.
Musiałam zapracować, tak.
No to coś ciebie za jedyna, który tak o, niby ma, ale w sumie na to pracuje.
No właśnie, no tak, tak, dokładnie.
Bez sensu w ogóle. To chyba nie, to chyba coś poszło nie tak.
<laughs> Coś poszło nie tak, ale to jest właśnie to, że ludzie tego nie widzieli. Oni tylko widzieli ym, to, co było finalnie, czyli ym, coś nowego u mnie, nowy telefon, nowe spodnie, wyjazd.
No tak.
Oni widzieli to, co już było finalnie na końcu, a nie widzieli tego, co, co było przed, dlaczego ja to dostałam. To nie było tak, że ja przyszłam do rodziców i powiedziałam, słuchajcie, nowy telefon potrzebuję, a oni powiedzieli, wyciągnęli z kieszeni i powiedzieli, masz.
Mhm.
Ja musiałam sobie na to zapracować i jestem wdzięczna za to, bo to dużo nauczyło.
No właśnie to jest fajne, tak, to jest fajne, bo tą właśnie praca i nauczenie się pracowitości, bycie pracowitym i to bardzo uszlachetnia.
Tak.
Bo ja też zaczynałam, jak w sumie to ja miałam z trzynaście lat może, e, pamiętam i to stałam i sprzedawałam na straganie i kwiaty, i warzywa, i, e, i wyjechałam za granicę, sprzątałam. Przed wyjazdem też współpracowałam z agencją marketingową, to byłam hostessą, jeździłam na targi, bardzo mi się to podobało i właśnie wiem, że praca uszlachetnia, ja się uczyłam, pracowałam, uczyłam, pracowałam i ja też na wszystko musiałam sobie zapracować.
Mhm. I powiedz mi, nie widzisz tego, że y, tak naprawdę, y, kiedy ludzie, czy mnie, czy ciebie pytają teraz, jak ty to zrobiłaś?
No właśnie zawsze się śmieję, bo ja mówię, no pra-, praca, tak?
Jak ty to zrobiłaś? Praca.
Praca, praca uszlachetnia, tylko że ja jestem, ja lubię pracować i ja też widzę, że ty też masz takie wartości, um, nie boisz się pracy.
Mhm. Mhm.
I zrobisz to, i zrobisz to, i dobrą imprezę, Grażynka, zorganizujesz. No nie ma się co, nie ma się co oszukiwać, tak?
Tak. Słuchaj, do, do tańca i do różańca.
I na pole pójdziesz, słuchaj, ja to o tobie się dowiedziałam, że ty w ogóle, no takie, no taka, no trochę taka wieśniaczka też, tak?
Tak, tak.
<laughs> Przez przypadek i to nie z internetów.
I, i ja się... Tak, ja się, ja się z tego śmieję, ani też, ale też się tego nie wstydzę. Wiadomo, nie, nie mieszkam na jakiejś bardzo malutkiej wsi, bo mieszkam w mieście na obrzeżach miasta, ale no, ten kawałek ziemi jest i, i, i trzeba jakby dbać o to, o tą ziemię, czyli tak koszenie, wszyscy się śmieją, o, trawę skosić. Ja mówię, no fajnie, tylko że ja mam hektar do skoszenia, a nie cztery metry kwadratowe.
No i lecę, lecę z robotą.
E, więc, więc wiesz, e, ja się śmieję, że my jak zaczynamy <laughs> kosić, to jak skończymy już na samym końcu, to to już z przodu. Tak, ale ja to ja lubię, ja się nie nadaję do miasta. Mimo wszystko, mimo tego, jaką jestem osobą, że jest mi wszędzie pełno i, i właśnie, że jestem taka biznesowa, nie nadawałabym się do życia w mieście.
Lubisz ciszę i spokój?
Wbrew pozorom, <laughs> może to dziwnie zabrzmi, że ja to mówię, ale tak, lubię. Lubię i bardzo sobie to cenię. I, i myślę, że, że
Ale też lubisz chaos.
ja jestem chaos.
No właśnie. <laughs> Ja, się, ja jestem chaos.
No więc, no słuchaj, gdyby taki...
No tak, ty jesteś chaos, Grażyna.
Ale słuchaj, gdybym, gdybym, słuchaj, ja taki chaos zamieszkała w chaosie, to przecież tego by się nie dało ogarnąć.
To teraz jak ciebie, gdzie ciebie dać? O. No może, mógłby być ten problem, tak jest.
Więc, więc wydaje mi się, że y, takie charaktery, jakie mam ja, właśnie idealnie wpisują się w tą ciszę, bo gdzieś musi być ta równowaga, słuchaj. Nie może być cały czas, jak my to mówimy, hard, tak? I nie może być cały czas chaosu i mm, bo to, to mi też pozwala się, wiesz, wyciszyć w takich momentach.
No nie, nie. Na pewno, tak.
Gdybym ja na przykład y, po, po jakimś dniu y, ciężkim, gdzie mam wszystkiego dość i wiesz, i rzucam przekleństwami na, na lewo i prawo, y, miała być jeszcze w otoczeniu chaosu, typu na przykład jakieś duże miasto, zgiełk, y, gdzie wszystko jest to tempo życia i, i tak dalej. Ja bym nie potrafiła chyba sama, wiesz, ten hamulec ręczny zaciągnąć. Nie potrafiłabym, ale a to, że mieszkam właśnie na obrzeżach, gdzie jest cisza, spokój, teraz już mniej, bo kiedyś to się śmialiśmy, że, że u nas to nawet policja nie dojeżdżała.
Tak, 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 tak.
Nie, policji nigdy w życiu nie widziałam przejeżdżającej. U nas są dwie ulice, słuchaj, dwie ulice, więc no, ciężko się też zgubić. I to, to miejsce mi pozwala się po prostu wyciszyć, nie? I, i złapać taki, taki balans.
Fajnie jest i super, i o to chodzi. Um, Grażynka, biznes online, a w ogóle Grażynka, w ogóle Grażynka, bo to, bo to nie jest twoje imię, to w ogóle o co chodzi?
Nie. <laughs> E, Grażynka, skąd się wzięła Grażynka? Nie wiem, to jakoś tak na początku y, pracy online wyszło y, z Karoliną, że ona Halina, ja Grażyna, ale skąd się...
I Grażyna została. Bo wiesz, że ja ciebie wszędzie na czacie i wszędzie to mam Grażyna zapisane i ja nawet już nie umiem cię odszukać po Aneta.
Bo są, bo są takie powiedzenia, gra... Tak, tak. <laughs> Ale,
<laughs> Ja się wkurzam, mówię, że to nie, to nie o to chodzi, to Grażynę szukam.
ale ludzie, y, ludzie też już mnie znają na Instagramie jako, jako Grażyna. Widzisz, to znowu jest element marki, marki osobistej, że jak ja piszę z ludźmi, y, no to oni nie zwracają się do mnie Aneta, tylko jest Grażyna, ale, ale to jest, to jest też fenomen, bo tak jak ty mówisz, nie wiadomo skąd się to tak naprawdę wzięło.
To tutaj marka osobista. Tak, to tu marka osobista. No dla mnie też nie.
Ja już nie pamiętam skąd to określenie. Chyba z określenia Grażyna biznesu, czy tam Janusz biznesu i, i tak to może wyszło, nie pamiętam. Mm, ale to, to się stworzył fajny element marki osobistej, bo wszyscy mnie znają y, jako Grażynę.
No to właśnie biznes online. Biznes online, biznes online, biznes online. No bo ty sobie tutaj ostro działasz online, jesteś zadowolona, pocieszna, budujesz swoją markę osobistą.
Mhm.
I jak to w ogóle u ciebie się wszystko zaczęło, zapoczątkowało? I dlaczego?
Zaczęło się od tego, właśnie może dlatego, że jestem takim chaosem i ja się totalnie nie odnajdywałam w pracy na etacie. Wiesz, ja się czułam tak, yy, nielubiana.
No tak, bo, bo uwięziona i chyba też nielubiana. <laughs> Mądrali...
Ja ogólnie, ale słuchaj,
Ej, słuchaj, mądralistka, ale Grażyna, ciebie nikt nie lubi i wszyscy się ciebie boją.
tak, tak i wszyscy się mnie boją, słuchaj.
Słuchaj, no właśnie, ciebie, Grażyna, wszyscy się boją i ciebie nikt nie lubi.
To jest, <laughs> tak, to, to jest prawda, to jest prawda.
Ale ja zawsze mówię, to jest okej. Słuchaj, to jest okej. I zawsze mówię, dobrze, spokojnie, tylko spokojnie, to jest okej.
Tak, tak. Um, jakie było pytanie?
Biznes online, biznes online, kotek.
<clears throat> Dlaczego? Mm, nie odnajdywałam się w pracy na etacie, wiesz, um, ja, ja chciałam więcej, y, a wiedziałam, tak, i ja na przykład chociażby pracując w aptece, wiesz, ja miałam pomysły, co tu zmienić i tak dalej.
Za dużo pytań może, co?
Tu wiesz, takie prozaiczne rzeczy, jak poprzestawianie szafek z lekami.
No właśnie, może aptekę przemeblować.
Tak, ale wiedziałam, że to nie jest mój biznes, więc ja nie mogłam tego robić, a no, totalnie nie jestem w stanie wpisać się w takie, w takie kanony pracy na etacie od, od szóstej do czternastej, bo ja się czuję ograniczona. Ja trochę jestem ograniczona. <laughs> Ale nie, nie, nie leży mi to totalnie. Ja się źle czuję, źle czuję. Ja, wiesz, tutaj tak jakbyś zamknęła kogoś w klatce, tak? I, i, i wiesz, że no, wystawisz rękę na lewo, już masz ścianę, na prawo już masz ścianę. I
A w biznesie online to tak nie jest?
nie, nie, <laughs> nie.
<laughs> Słuchaj, nie u nas, nie u nas.
<clears throat> Nie, nie, nie u nas, bo u nas jest bez granic, tak? Bez ścian.
U nas jest bez granic i to jest właśnie ważne.
Tak.
Właśnie ta nazwa jest bardzo ważna, właśnie Team bez granic. Ja zawsze jest, ja z dumą o tym mówię.
No tu nie ma żadnych granic.
Team bez granic.
Bez żadnych granic.
Bez żadnych granic.
Ani w pracy, ani, ani, ani w relacjach, ani w rozwoju, tak.
Ani w rozwoju, ani w relacjach, ani w zarobkach, tak?
Dlatego na przykład ja nie rozumiem, dlaczego ktoś określa, że E, pracując w M L M czy, czy nawet w naszym teamie można dojść do punktu, gdzie zderzasz się ze ścianą.
No nie, nie ma takiej opcji.
Nie ma takiej możliwości, bo em, to teraz wybór należy do ciebie. Albo tą ścianę omijasz, idziesz dalej, albo tłuczesz głową o tą ścianę przez kolejne dziesięć lat.
Tak, tak.
Dlatego ym, bardzo mi się podobało ym, u pana profesora Walkiewicza ym, takie porównanie, że y, ludzie uczą się na błędach, co jest totalnie nieprawdą.
Tak.
Mądrzy ludzie uczą się na błędach, bo ile jest ludzi, którzy właśnie walą tą głową w ścianę i nie wyciągają wniosków.
I nie wyciągają, tak, i nie wyciągają wniosków żadnych. No, nic nie ulepszą, żadnej analizy.
Więc owszem, tak, więc owszem, y, uczymy się na błędach, ale mądrzy ludzie uczą się na błędach. Nie każdy się uczy na błędach.
Nie, nie. Ludzie powtarzają jeden i ten sam błąd dziesięć dwadzieścia lat, tak?
Tak, dlatego ja na przykład nie rozumiem, dlaczego kogoś trzeba motywować. Dla mnie to jest niezrozumiałe. Ja, ja tego nie, nie rozumiem. Jak, y, że, że kogoś trzeba motywować do zrobienia czegoś, że kogoś, mm, nie wiem, trzeba jakoś natchnąć, czy do pracy, czy do czegokolwiek. Ja tego nie, ja nie rozumiem tego pojęcia. Ale właśnie może przez to, ym, przez to, że byłam w tym biznesie, wiesz, od dziecka, tak? Więc dla mnie, jak ja założyłam swój własny biznes, yy, dla mnie mm, nie są dziwne pojęcia zapłacić Z U S, podatek, wiesz, to są dla mnie rzeczy, z którymi ja jestem obyta. I ja wiem, że takie coś jest.
Tak, tak, tak. Koszty, przychody, tak, zysk, że nie wiem, że jest ciężko, że trzeba, e, nie wiem, że są jakieś problemy na drodze, że trzeba właśnie ro-, poszukać rozwiązań, tak?
Tak. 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 Tak.
To są rzeczy, z którymi jesteś jakby no obyta przez to.
Ale widzisz, tak, tak, tak.
Ale dużo dziewczyn, które chcą dołączyć i robić biznes online, nie jest.
Nie jest i to mnie, to mnie, mimo że kocham ten biznes i M L M, jest dużo rzeczy, które mnie denerwuje, żeby już nie powiedzieć brzydko, <laughs> ale które mnie...
Okej.
E,
Tak, ja wiem, że ty, Grażynka, przeklinasz czasami.
tak.
Mm.
Próbowałam się oduczyć, ale mm, nie.
Ale to chyba nie wypali tutaj. Nie.
Wyobrażasz sobie mnie nie klnącą?
No nie.
No to się nie da, to nie idzie w parze, wiesz.
No nie, nie.
No Grażyna, która ładnie się wysławia i nie klnie.
No nie. A wyobrażasz sobie mnie mówiącą, e, nie mówiącą, tylko spokój nas uratuje, albo rozwój jest najważniejszy.
No nie.
<laughs>
Tak. <laughs> Nie wyobrażam, nie wyobrażam sobie. To widzisz, to, to...
A ile książek, a ile książek przeczytałaś? A wiesz, że motywacja to wynika tutaj ze środka, a nie tylko z czytania książek. Tak, one mogą pomóc i one na pewno pomogą, ale jeśli ty nie czujesz tego tutaj, no to co może ci pomóc?
Tak.
I jak może ci to pomóc?
Tak. Tak.
Trzeba się na to otworzyć, tak?
Oczywiście, oczywiście, że tak.
Zrozumieć pewne rzeczy.
Dlatego właśnie tak mówię, kocham ten biznes, ale też nieziemsko mnie denerwuje. Może nie biznes, ludzie. Podejście ludzi. Podejście niektórych jest dla mnie niezrozumiałe i nigdy tego nie zrozumiem. Nie rozumiem sytuacji, że ktoś do mnie mówi, słuchaj, muszę sobie dać czas, muszę coś przemyśleć, wiesz, pracuję sobie po cichu teraz. Dla mnie to są pojęcia, których ja nie zrozumiem.
Ty, to może tak wszyscy przedsiębiorcy musieliby zamykać na przykład swoje biznesy na miesiąc i napisać taki szyld, zrobić.
Tak. Tak.
Teraz mam ci, potrzebuję ciszy, Um, muszę po- przemyśleć, co zrobić dalej.
Tak. Ja sobie na przykład, ja to porównywałam.
Stacja benzynowa, ty, właściciel stacji benzynowej.
<laughs> Tak. Nie zatankujesz auta.
Dzisiaj muszę przemyśleć.
Tak.
Dzisiaj muszę przemyśleć, czy mi się chce pracować.
Tak, tak. I dlatego ja tego nie zrozumiem, bo wyobrażam sobie, y, że moi rodzice mm, wieszają kartkę na drzwiach sklepu.
No tak jest.
Em, w tym miesiącu już nie będzie otwarte, bo y, będziemy pracować w ciszy i wiesz, i musimy, musimy sobie coś przemyśleć. No kurczę, wiesz, albo robię biznes, albo go nie robię.
No nie, chyba nie wypali ty.
I, ale to też wydaje mi się, wiesz, z czego wynika? Mm, z podjęcia świadomej decyzji dołączenia do biznesu.
Na pewno.
Bo bardzo dużo osób podejmuje decyzję, ha, super jest, spróbuję, spróbuję.
Spróbuję, spróbuję. Co mi szkodzi zaryzykować?
Tak. Nie podejmują świadomie decyzji.
No, spróbuję.
Bo wtedy, tak, albo wtedy, kiedy ty podejmujesz świadomą decyzję, to jesteś świadoma, że będzie, będzie źle.
Albo chciałam zobaczyć, sprawdzić.
Nie będzie tylko cały czas high, tylko przyjdzie moment, kiedy będzie źle i jesteś świadoma tego, że będą wzloty i upadki, jesteś świadoma tego, że będą e, problemy finansowe, jesteś świadoma tego, że, mm, że coś pójdzie nie tak.
Tak, tak, tak. No nie, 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 nie.
Ja jestem tego świadoma. Dlatego ja nie mam, ostatnio miałam, dobra, e, ja nie mam takich momentów, że ja, nie wiem, był gorszy miesiąc i ja, my, ja na przykład mówię, teraz to ja muszę sobie to wszystko przemyśleć. Nie, zapierdzielam dwa razy bardziej, bo jestem świadoma, ja jestem świadoma, słuchaj, że jak osiągnę poziom, który chcę, to jestem przekonana, że ja z niego spadnę.
No nie. Idę robić robotę.
Ja mam świadomość, że, będą, że są nie tylko awanse, tylko że są spadki.
Tak, tak. I to jest okej. Tak, tak. I to jest super okej, tak.
Dlatego później jak ja spadam z poziomu, ja nie jestem w ogóle tym zdziwiona. Ja nie jestem rozczarowana.
Tak.
Ja robię szybką analizę, co nie poszło i co trzeba poprawić.
Tak, tak, tak.
Ja nie siedzę i nie płaczę.
Tak, tak, tak. Plan, działanie, analiza, ulepszenie i tak non-stop.
Tak, tak.
Bez cichych dni.
Bez cichych dni. To jest fenomen.
Chyba że w związku. No, może się zdarzyć.
Może się zdarzyć.
No jest różnie. <laughs>
No jest. Ale to wiesz, no, biznes jest jak życie.
Biznes jest tak. Mhm.
Raz jest super.
U nas jest też super połączone z naszym lifestyle, nie?
Tak.
Nasz biznes.
Tak, bo M L M to nie tylko biznes. Ja mam wrażenie, że M L M to jest styl życia.
To właśnie jest styl życia.
To jest styl życia. I bardzo dużo osób <clears throat> próbuje pozostać przy swoim światopoglądzie, przy swoich opiniach em, i robić M L M. Tak się nie da. Bo M L M Mam wrażenie, powinien wejść w człowieka, jakkolwiek to brzmi. Nie wiem, czy mnie rozumiesz, ale, ale ten biznes powinien tak, w ciebie, w ciebie wejść.
Tak, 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 rozumiem, rozumiem. Tu właśnie ze środka, tak, tak, tak. Nie tylko, że na kartce, nie tylko, że taki i taki jest plan marketingowy. No nie, e, te rzeczy są istotne, okej, ale żeby go poczuć, tak? Żeby go po prostu poczuć.
Tak. No i przede wszystkim, no słuchaj, trzeba się y, otworzyć na pewne rzeczy. M L M to jest niesamowite wyjście ze swojej strefy komfortu.
O tak.
Bardzo, bardzo, bardzo y, M L M bardzo otwiera ludzi i pomaga im właśnie wyjść ze swojej strefy komfortu. Tylko pytanie, jeden się otworzy, drugi nie.
Tak.
Czy, czy ktoś tego chce? Dlatego ja nigdy nikomu, kto dołącza, dołącza, dołącza? Dołącza?
To nie jest istotne.
Nie, nieważne. Um, y, ja mówię, słuchaj, no nie będzie łatwo. Będzie ciężko, bardzo ciężko. Nie lubię mówić, że będzie super. Nie lubię, bo, bo wiem, że nie będzie, będzie ciężko. Początki y, są ciężkie, słuchaj. Y, dla kogoś, kto, kto wcześniej wstawał o godzinie piątej trzydzieści i szedł na szóstą do pracy, y, on ma teraz wstać, y, pomyśleć o kontencie na Instastory, o, o wrzucenie postu, o zadbanie o klientów, o, o sprawdzenie promocji, o poprowadzenie szkoleń, Zoomów, zadbanie o swoją grupę. Y, to się wydaje bardzo absurdalne. Bardzo. I dopóki my się nie otworzymy na to i nie wyjdziemy z tej strefy komfortu, ten biznes nigdy się nie uda.
Tak.
Nie można, nie można mieć um, w głowie takiego przeświadczenia, że um, dobra praca to ta na etacie. No słuchaj, jak my jesteśmy uczeni? Właśnie co odróżnia mnie od innych ludzi? Bo ja właśnie nie byłam nauczona, że ja mam mieć dobre studia, ciepłą posadkę, dobrze płatną i na tym się moje życie kończy. A bardzo często y, wpajamy naszym dzieciom, że tak ma być, że tak funkcjonuje świat, że trzeba mieć dobre oceny w szkole.
A tak, większość jest uczona. Tak. Tak.
To jest gówno prawda. Nie trzeba mieć dobrych ocen w szkole. To jest kompletnie... Dobre oceny w szkole nie przekładają się później na życie.
Nie świadczą o tym, że tak, nie, nie świadczą, czy osiągniesz sukces, czy nie w życiu, to prawda.
Nie, i nie świadczą. Dokładnie. A my jesteśmy od dziecka nauczeni. Y, masz mieć same piątki, świadectwo z paskiem, żeby się dostać na dobre studia, po studiach znaleźć ciepłą posadkę, dobrze płatną, tak żeby od razu, wiesz, na start dostać umowę na czas nieokreślony, bo to fajnie do kredytu później łatwiej wziąć.
Tak, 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 bo to... Mhm.
I tak jesteśmy uczeni. Rzadko kiedy jesteśmy mm, uczeni takiego biznesowego podejścia życia.
Nie jesteśmy uczeni, jak, jak być przedsiębiorcą.
A ja, ale z drugiej strony, jak ma być inaczej, skoro temat pieniędzy jest tematem tabu? Zauważyłaś to? O pieniądzach się nie rozmawia.
Tak, tak. Mhm, mhm.
Za co ja byłam też <clears throat> bardzo hejtowana na Instagramie, bo ja otwarcie mówię, ja kocham pieniądze.
Tak.
One jeszcze mnie nie, ale spokojnie, dojdziemy do tego.
Poczekam, poczekam.
Poczekam. Ja kocham pieniądze. Kocham y, zakupy.
Serduszko, ja za każdym razem, jak y, mało mówię o tym, ile zarabiam, ale jak już powiem, to w sumie, w sumie, to, to w sumie nikt nie wierzy.
Bo ludzie wiedzą lepiej ode mnie, ile ja zarabiam.
No. Tak.
Wyobrażasz sobie, że ktoś wie lepiej od ciebie, ile ty masz na koncie.
Tak. No to, tak jest, słuchaj, ludzie, ludzie...
Jakbyś się czuła? Jakbyś się czuła, słuchaj, no halo, słuchaj. Pytasz, mówię. Jak mówię, to mówisz, że kłamię.
Tak.
Ja jestem, ja jestem okrzyknięta kłamcą przez to, że nie mówię prawdy, ile zarabiam.
No mówisz, tylko ludzie tego nie słuchają.
Ale ludzie, ale ludzie uważają, że kłamię.
Nie wierzą w to. Ale słuchaj, to jest y, też dobre.
Że to jest w ogóle niemożliwe.
A tak, tak, no bo przecież biznes online nie działa.
Tak? Tak. No nie, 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 nie działa.
Nie działa. Nie, nie, nie. My jesteśmy opłacaną sektą i, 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 i stąd się biorą pieniądze.
Grażyna!
No, no tak, słuchaj, ja tylko powtarzam, co mówią ludzie. Ale zobacz, tak jak ty mówisz, że okrzyknięta, <laughs> że jesteś okrzyknięta kłamcą, to też fajnie nawiązuje do tego, jak ja kiedyś powiedziałam, że mnie się nie da obrazić.
Dobrze, że mamy to w nosie. Dobrze, że mamy to w nosie. No tak. Mnie też nie.
Mnie się, mnie się, mnie się nie da obrazić i bo albo ktoś mówi o tobie prawdę, no to skoro mówi prawdę, no przecież tak jakby mi ktoś powiedział, słuchaj, y, jesteś gruba.
Mnie też nie.
No jestem. Ja mam się obrazić, że ktoś powiedział prawdę? No słuchaj. A druga opcja jest taka, że ktoś y, skłamie na twój temat, czyli na przykład powie ci, jesteś kłamcą, bo tyle nie zarabiasz. Nie masz prawa się o to obrazić, bo to jest kłamstwo.
Bo tak, bo to nie, nie, tak, tak. Mhm.
Więc y, ja, ja powtarzam, że no, mnie się nie da obrazić.
Nie, ja też nie mam wpływu na to, tak? To ja nie mogę tego nawet zmienić.
Tak. Dlatego słuchaj, fenomenalne, fenomenalne jest właśnie, jak ludzie się mnie pytają, czy, czy nie przejmuję się tym hejtem w internecie, no bo jednak gdzieś ten M L M online i hejt no idzie w parze, niestety, i będzie na pewno szedł bardzo długo.
Dobre, dobre. Tak, tak. I będzie tak.
Ja zawsze mówię, daję jedną radę. Fenomenalną opcją na pozbycie się jakichkolwiek um, kompleksów i, i przestanie się przejmować opinią ludzi jest oglądnięcie sobie na YouTube e, Matura to bzdura. Bo słuchaj, e, na przykład ktoś mi napisze teraz komentarz albo skomentuje moje stories, że jestem taka, taka i taka. A oglądasz później Matura to bzdura i widzisz, że gość mówi, że mamy pięć księżycy, nie? <laughs> I ja mam się przejmować opinią takiego człowieka, nie?
No tak. No tak, to jest prawda.
Albo że mamy trzydzieści pięć planet w Układzie Słonecznym i taki ktoś mnie hejtuje. No to i wiesz, ja mogę się przejmować opinią mojego męża, moich bliskich osób, wiesz, y, twoją, jako tak, ale, ale słuchaj, jakiś y, pan z internetu, który twierdzi, że Ziemia ma y, siedem księżycy i mamy trzydzieści pięć planet w Układzie Słonecznym, on mnie hejtuje, no to
Tak, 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 tak. Tak. Osoby, z którą współpracuję, jak szkoleniowiec, mentor, tak, tak, tak. X. On też często gęsto nie ma zdjęcia i dziwny nick.
tak. Miałyśmy ostatnio taką sytuację.
No miałyśmy.
Miałyśmy.
Serduszko, a rada dla osoby, która jest zainteresowana współpracą e, albo właśnie pracą online?
Coś mocnego, takiego właśnie,
Podjęcie, podjęcie świadomej decyzji. Jeżeli nie, nie jesteś przekonana na sto procent, daj sobie czas. Nie wchodź w to tylko dlatego, że to pięknie wygląda i chcesz spróbować.
żeby wejść i sprawdzić.
Nie. Wejdź w to świadomie. Podejmij świadomą decyzję wtedy, kiedy będziesz świadoma tego, że owszem, będzie super, ale będziesz przygotowana na porażki.
No i świetnie, tak podsumujemy dzisiejsze nasze spotkanie.
Tak jest.
Cheers, Grażynka!
Tak jest! <laughs>